Możesz załączyć sobie teraz y, przykładowo robienie jeszcze kobaltu, bo on się trochę robi.
Wiesz co, to nie jest taki głupi pomysł. Poczekaj, bo dobijam sobie, nie? Dobra. I gdzie to... Bruk. Tak?
Tak, tak.
I na maksa?
To znaczy na maksa patrzysz, ile go masz. Możesz robić na maksa, bo masz y, tyle gliny. Kamienia masz ciut więcej, więc będziesz miała czym naprawiać.
A, okej, to jest okej, dobra. Ja tylko patrzę, że się nie zgubić. Chociaż teoretycznie powinnam mieć gdzieś mapę do domu. O, a to spoko. Zobacz, się odwracasz i idziesz. Nie, nie ma, że się zgubisz. Ale nie chcę z daleko odchodzić.
No, nas będziesz musiała odchodzić.
Wiem, że będę musiała, ale nie muszę tego robić jeszcze. Patrz, jakie duże drzewo, że aż tysiąc dwieście punktów? To musi być duże chyba, co? Bo to od wielkości chyba ta ilość się nabija, tak?
Y, też.
Aha.
Tylko że musisz też pamiętać, że y, zależy, gdzie sadzisz drzewa, takie ci urosną, bo na spalonym biomie nie urosną ci prawie w ogóle.
Przepraszam, czy tu są biomy?
No tak. Masz zimowy biom, pustynny biom, to jest leśny biom, spalony biom i jeszcze jakiś biom typu, yy, yy, gdzie musisz uważać na miny.
Ile? Naprawdę? To się zdziwiłam, powiem ci szczerze troszeczkę. Bo się nie spodziewałam, że tu są biomy. Tam jest zombiak. Ale w sumie jakoś wcześniej to bardziej się bałam, bo nie mogłam trafić w te zombiaki, wiesz o co chodzi. Nie ogarniałam, jak to trafić. Czekaj, ile ja mam tych desek? Niedużo. Tam, że mam więcej. To jeszcze troszkę pościnam.
Weź sobie, yy, otwórz yy, tab, weź tam masz yy, broń, czyli nożyk,
Hmm? Tab. Broń. Czekaj, gdzie to mam broń? To. Tak?
i zrób se kamienno włócznię.
To. To jest lepsze?
E, to jest lepsze pod względem tego, że możesz ciut z daleka bić bardziej.
Okej. Spoczko. Dlaczego ja tak szybko rozwaliłam to drzewo?
Bo już kilka razy wcześniej uderzyłaś.
Kiedy? Ale tu nie ma, że dużo... Nie, a może wcześniej po prostu biłam je. Ja o tym zapomniałam.
Tak, biłaś wcześniej, później uciekłaś do domu, bo coś zobaczyłaś czy co, nie wiem.
<laughs> Wystraszyłam się pewnie, <laughs> znając życie. Dobra, tu mam swoje okna. Ja chcę upgrade'ować drzwi.
To zaraz ci powiem, jak upgrade'ujesz drzwi. Tylko to kawałek do miasta będziesz musiał podejść.
Okej. Dobra, ale nie umrę. No. Znaczy i tak umrę, dobra. Wszyscy umrzemy.
O, mogę upgrade'ować to, to ja po to to robiłam, tak? To ja, to ja dobrze robię, że to robię, tak? Bo nie wiem już. <laughs> Nie wiem, czy to jest... Znaczy nie, chyba dobrze, że ulepszam to też wyżej.
Tak, ale lepiej y, dolny ulepszaj.
No tak też pomyślałam.
Bo zombiaki aż tak wysoko nie biją.
No tak też właśnie pomyślałam, nie? Żeby najpierw po prostu je niżej tutaj ulepszyć.
Najbardziej ulepszasz trzy kratki.
W górę. A chciałam okna zostawić. A już nie mam. Biedna jest. Już nie mam? Patrz, nie wiem czym skończyło. To ten bruk szybko, ten bruk szybko schodzi.
Nie masz inny. Tak, szybko, szybko schodzić, szybko.
Dobra. To no, do miasta, tak?
Tak, w stronę miasta.
Gdzie moja włócznia? To jest moja włócznia. Nie, żebym przychodziła. O, ale fajno. Poczekaj.
Rzucać ją też możesz, tylko pamiętaj, że no masz jedną do rzucania.
No właśnie to nie chcę rzucać, ale mówię, jak, jak mam robić, żeby ją nie, jej nie rzucić.
No to sprawdź, jak nie ma zombiaka.
Jak mam to podnieść? Dobra, e. A jak mam zrobić? Aha, dobra. To już wiem. Gdzie mam iść dokładnie? Idę do... Nie wiem.
No, w stronę miasta i szukasz czegoś metalowego jakby. Co może być metalowe?
Metalowe? Samochód?
No, przykładowo samochód.
To jest coś metalowego. <laughs>
Uważaj, bo przy, w domkach są zombiaki.
Wiem właśnie, niestety się dowiedziałam.
Ale możesz przykładowo te, jak one się nazywają, belki, które stoją przy domku, one bardzo często dużo rzucają drewna.
Bić się?
Tak, sikierką bij.
O takie coś? Ile dostałam?
No dostałaś deski.
Ile? czterdzieści siedem.
Więcej niż z drzewa.
No to ma sens w sumie. Czy... No w sumie ma sens. A jak rozwalę to, to dostanę kamienny coś?
No nie wiem, uderzaj, no.
O Jezu, nie dziękuję, nie chcę mi się tyle razy. Ej, to może dasz...
No dlatego mówię, że upgrade'owanie jest upgrade'owaniem.
A to, patrz, mogę sobie zniszczyć czaszkę i co się stanie? Dostanę, co dostałam? Expa chyba tylko.
Kości.
Jak kości?
No kości, trzy kości dostałeś.
O, o super.
Na klej.
A beczkę jak rozwalę, to co dostanę? Ciekawość zaczęłam już.
Na razie jedną deskę.
Jedną? Jedną?
Nie. Dwie deski dostałaś.
Dwie. A to się nie opłaca rozwalać beczek.
Tam coś leży. To jest jakaś dziura. Nie, to jest jakiś wsyp. Da się to jakoś przeszukać. O, krzesło podniosłam.
Krzesło podniosłaś i z krzesło możesz sobie postawić albo,
Piwo! Będzie pite. Mogę się wyleczyć piwem?
albo kliknij na y, to y, w ekwipunku. Wciśnij tab. O właśnie. I możesz je zdemontować na deski. Albo w domku sobie postawisz, albo na deski.
No na razie to i tak nie mam tam miejsca.
Weź spróbuj wskoczyć na te rozwalone, może na górze coś będzie.
Słyszał.
Popatrz na górę. No tam są podłogi, więc może spróbuj jakoś się dostać.
Jak mam tu... Tam coś jest, jakaś wanna. Ale ja mam tylko siedem desek. Mogę się najwyżej podsadzić. No, hello.
Nie podskoczysz wyżej, bo coś cię blokuje.
Ale mogę sobie postawić to...
Rozwal sikierką. Szybciej chyba.
To coś? Czekaj, to nad głową to jest to coś. U.
Widzę torbę i widzę chyba po lewej yy, biurko czy co.
Czekaj. Szukam plecak. Antybiotyk!
Roślinnego pochodzenia też zbytnio dużo nie daje.
Aha. A to jest szafka.
Okulary. Co dają ci okulary narciarskie?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Zwinność.
Zwinność jeden. No, teraz sikierką spróbuj rozwalić wannę.
Ale i tak mogę założyć, bo nie mam nic. Oj, coś myszka mi się ścięła, dobra. A co? Czekaj, coś metalowego. A, żeby upgrade'ować drzwi. Poszłam po to, żeby upgrade'ować drzwi. To totalnie o tym zapomniałam, no nie?
Tak, tylko że też musisz mieć tego metalu tyle, że ile potrzebuję. Nie pamiętam jak upgrade, bo ja zawsze miałem full tego.
Aha.
Nie wiem, czy coś wyżej będzie. Nie wiem, jak chcesz, to możesz sobie sprawdzić.
Nie wiem, czy...
Ale raczej tam już jest.
Mi się wydaje, że jest za wysoko, żeby coś było.
No to wracaj po frame'a. Zbieraj spod nóg.
A, dobra, right. A, że piec też jest żelazny.
Tak, tylko że no czasami wiesz, yy, może być żelazny, może nie, a wielkie G z niego iść.
Ale przyszło piętnaście. Aha, nie chcę mi się tylko tyle, tyle pić tego. Dobra, gdzie mam iść? Do domku?
A jak chcesz, to do, wracaj do bazy. Zobacz, jak drzwi upgrade'ujesz.
No bo powinno się dać. Nie wiem, czy się da.
Pamiętaj, że zaraz... A nie, ty wyłączyłaś bieganie, dobra.
Czekaj, B. Muszę naprawić ten... Sobie od razu... Jezu, od razu sobie drzewo rozwalę, nie?
Zanim tam dojdę do tego domku, się na pewno to drewno przyda, ale w sumie kamienia też już się robi mało. To kamienie bardziej by się opłacało teraz bić chyba. Ciężko powiedzieć. I to ciągłe nasłuchiwanie w słuchawkach, że coś nie idzie, nie? To jest śmieszne. A przy ilu procentach umrę?
Nie wiem, nigdy tego nie doprowadziłem.
Naprawdę?
No naprawdę, jak ja grałem z chłopakami, to zawsze mieliśmy jakieś antybiotyki czy co.
A.
Jak umiesz grać, to wiesz jak bić, jak...
A ja coś słyszę w ogóle. Naprawdę, coś słyszę po prostu i... Ja nie wiem skąd.
A widziałaś, co pisało? Nienaruszone. Spójrz na to gniazdo.
A, right, super.
Puste gniazdo, no już przeszukałaś, więc nie...
A czemu ja słyszę w ogóle? Słyszałam zombiaka.
Bo może gdzieś chodzi. No czasami nie widzisz przykładowo tych czołgających się.
No, te czołgające są straszne. Dobra, rozwalę sobie kamyka. Bo później będę się bała przyjść tu.
Pamiętasz, pamiętasz gdzie kopałaś ten?
Gdzieś po drodze.
Glinę?
Oby to nie był ten kamień.
Gliny przykładowo przydało też trochę.
No, i on będzie gdzieś niedaleko. Chyba był w... Czekaj, to było w tamtą stronę, to było tam chyba. Ja tam pójdę może. Jeszcze glinę dokopać. I już będzie napraw ten. A k- będę miała zaznaczony i kliknę A, to kurczę, szkoda, że tak się nie da. Byłoby szybciej, gdyby po prostu, wiesz, najeżdżasz A i już, no ale wiesz, w końcu się ruszasz wtedy w lewo, to też nie miałoby w sumie sensu. Dobra. No słyszałam coś. Słyszę takie, nie wiem, słyszałam taki damski, wiesz, może to daleko ja słyszę, nie wiem. Teraz nie, ale czekam, aż mi się energia, wiesz. Jezus Maria, nie mogę bić, bo wolno się regeneruje i ten maks regeneracji jest zmniejszony. Chyba.
Tak, jest zniż, zmniejszony, bo masz za mało wody i za mało żarcia, ale no troszeczkę nie opłaca ci się, może, że tylko dla tej staminy. Bo i tak zginiesz, i tak zginiesz.
No. Wszyscy umrzemy. To było gdzieś tutaj. A teraz nie widzę tej dziury.
To kop nową. Wiesz, też jest metoda, jak jesteś wysoko, wykopać bardzo głęboki dół aż do samego dna. Jak zombiaki spadają, to sobie obrażenia zadają i od dołu jeszcze je bijesz, bo masz wejście.
Mhm. O.
Ale przykładowo to jest bardzo dużo roboty, żeby się dokopać do dołu.
No a teraz to jakby wykonalne, bo mi ciągle, wiesz, no... Z energią mam problem, już totalnie jest taki slow. Takie już oczekiwanie troszeczkę na śmierć jest według mnie <laughs> po części.
O, ładna dziura, nie? Czekam sobie, aż się zregeneruje. A tu wykopuję tylko glinę, czy kamień też czasami?
Glinę, glinę.
Tylko gl-
Niżej masz kamień. Chyba trzy jakieś poziomy pod tym masz dopiero kamień. I to sam kamień.
Ostro. Jej. A ja rozkminiałam, pamiętam ostatnio, czy... O, nienaruszone gniazdo. Czy można kopać dziury tutaj? Ale mam dużo piórek już dosyć stosunkowo. Znaczy przy sobie to wiesz, ale mam jeszcze w tym, w domku.
No to możesz sobie zrobić strzały i z daleka.
No i chyba... No i chyba tak zrobię, tylko wiesz, od razu też nie będę umiała strzelać łukiem, bo wszędzie się inaczej strzela.
No tu jest opadanie, więc musisz brać na to też uwagę, że trzeba zawsze wyżej ciut.
Patrz, podkopałam się. Ale, tu, ale jeszcze, żeby tu można taką wodę rozlać, to byłoby fajnie widać. <laughs>
W ziemię wsiąka woda zbytnio, byś musiała beton wylać, jakbyś chciała. Ba.
Czyli jest to możliwe. W sensie ogólnym, że wiesz, że wodę le-, wlewasz.
Tak, tak, tylko że nie z butelek i tak dalej, tylko wiadrem.
O, jeszcze wiadro można mieć. <laughs> No to ładnie. A może ja nie słyszałam zombiaków, tylko siebie. Znaczy swoją postać, jak ona się męczy.
Weź chwilowo, naciśnij tab.
No.
Poszukaj tą ludzika z czapką uniwersytecką. Wyżej.
Tak.
Nie tą czapką, tylko jeszcze drugą.
Tak.
Masz pięć punktów do rozdania. Ja bym ci rozdał, weź pojedź, tam masz oko, mięśnie i jak on się nazywa, pod napisem umiejętności.
Czekaj.
Wyżej, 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 wyżej. Wyżej jedź, wyżej, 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 wyżej. Jeszcze wyżej. Jesz, jeszcze, o tu.
Tak.
Weź Sexuality Tyrannosaurus.
To?
No, kliknij raz. Najedź na, że jesteś w drużynie, ale grzejesz ławę. Zużywasz osiem procent mniej wytrzymałości, a ataki bronią białą.
To mam to, no to kliknąć?
E, wózeczek masz y, obok.
O to. I kliknąć.
No jak chcesz, ale to ci się przyda, nie będziesz się męczyła.
Znaczy powiem ci szczerze, że ja się nie znam, więc w sumie ufam tobie, tak?
No to kupuj.
No to kupiłam. What next?
Masz jeszcze cztery punkty. Możesz wziąć niżej sztygar, co ma wygar
Tak.
i początkowy górnik.
Kupiłam. Jeszcze
Te, I teraz wejdź na młoteczek na samej górze.
tu?
Jeszcze wyżej, wyżej, na samej górze masz. Mi, jeszcze wyżej.
To.
No.
Ale mam jeszcze dwa punkty rozdania, to lepiej...
Ale weź na chwilkę. I weź teraz, yy, poszukaj mu, młotka, siekierki, Ala.
To to?
Wpisz, jak się nazywa tą siekierkę, co lejesz?
Kamienna siekiera.
Kamienna siekiera. No to wpisz kamienna siekiera.
Kamienna.
No i teraz kliknij na nią. Już masz drugiego poziomu, więc możesz sobie tą zrobić, a tamtą y, y, usunąć z ekwipunku.
A jak ją usunąć?
No kliknij na nią i yy, zezłomuj. Odzyskasz yy, kilka kamieni.
Ale jak? Wyrzuciłam ją. Nie wiem, czy odzyskałam, czy nie, ale jest ciemno i nie wiem, co się dzieje.
No jest ciemno, bo jest dwudziesta trzecia już godzina. Już powinny zombiaki biegać, ale wyłączyłaś bieganie.
No to bardzo dobrze, bo nie dałabym rady. Przynajmniej na początku, nie zanim człowiek ogarnia, o co w tym chodzi. A co te dwa punkty jeszcze, to w co?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Gdzie? Tu.
Koło kamienia jest.
Ja biegnę w stronę domu. Chyba.
No dobrze, ale cofnij się, one są proste jak chodzą. I po prostu z daleka próbuj go bić.
Czekaj.
Najlepiej w głowę.
Ja nie mam wytrzymałości, nie mogę uderzyć. Ja nie umiem trafić w głowę. Nie mam wytrzymałości. Kurde, nie trafiłam. Ja się cofam, nie wiem gdzie. Gdzie jest mój dom? Ja padnę. Dobra. Oh my god. Gdzie jest dom? Tu. Ja chcę do domu. Ja już mam dość. Ja chcę dzień. Totalnie, bo w dzień wszystko widać.
Drzwi upgrade'uj jak chcesz, bo masz trochę chyba stali.
Mam.
Teraz musisz zrobić lepsze drzwi, żeby je upgrade'ować.
Aha. Czyli to jeszcze w ten sposób.
Kliknij też prawym, może masz ten i o.
Dziękuję. Nie mogę na to ulepszyć tego już. Tam.
Bo kobla nie zrobiłaś, nie przerobiłaś na kobla.
Węgiel mam. Skrypi. Czekaj. Jak mam zrobić teraz kobla? No jakby... Ej.
Nie to, to są bloki.
A. Czyli...
Kliknij na glinę i o, albo bruk, albo na glinę klikasz i po prostu sobie wybierasz. Yy...
Nie wiem, z pięćdziesiąt?
Się robi.
Uderz w... O właśnie.
Tak w międzyczasie pomyśl.
dziesięć kobla idzie ci na jedną, ten, jeden blok.
Pięć kobla?
dziesięć kobla na jedną ścianę ci idzie. To znaczy na jeden blok.
Aha. Sowa. A zobacz, jak ładnie księżyc świeci. Patrz. Pięknie. Poglądam sobie widoki za ten czas. Ale nic nie widać O F C. Dobra, już się ulepszyło wszystko? Znaczy już się ten... zrobiło? Już myślałam, że mogę nawet skrzynię ulepszyć. A to byłby... Nie, ten tu nie. Ale już to, to zużyłam, bo...
Nie zużyłaś. Dopiero jak upgrade'ujesz, to dopiero się zużywa coś.
Aha! Nie mam już. Potrzebuję więcej itemów. Ej, tam coś było. E? To mogę jeszcze schować. To mogę schować. To mogę. To mogę. To mogę. To mogę schować. To mogę schować. Piwo. A co mi piwo może dać?
No to przeczytaj.
Regeneracja wytrzymałości, obrażenia bez broni? Odporność na ogłuszenie? Czas trwania. Jakie, jakie obrażenia od, bez broni?
Masz misję na przykładowo na bicie po piwie zombiaków. Musisz ukatrupić trzy zombiaki po piwie przykładowo.
<laughs> Ostro.
On, y, piwo daje ci, że jak walisz ręką, masz obrażenia razy trzysta.
Aha. Dobra, jeszcze nocką się przejdę. Co to drzewo? Co to jest? Znaczy nic chyba, to jest tylko, tylko tak. Ja nie chciałam iść teraz, wiesz? Bo tam był mój kamień, który biłam chyba. Nie, mogę kopać coś, ale... Kurczę, wiesz. Już coś słyszałam.
W nocy cię te dźwięki straszą, więc...
Ale co słyszałam, ja tam nie chcę. <laughs> Ja chcę dzień. To jest strasznie.
No to jeszcze trzy godziny w grze.
Znowu słyszałam dźwięk. Ja wszystko słyszę. To jest straszne, to jest gorsze. W dzień to jeszcze da się to, wiesz, przeboleć, nie? Ale wieczorem, w nocy, jak jest ciemno. Nawet, nawet ta sowa straszy. Ja się boję gdziekolwiek iść, bo jak gdziekolwiek nie pójdę, to się boję. Puste.
Co najlepiej porobić w tak zwanym międzyczasie tutaj, zanim się wystraszę? Jezus Maria, ta sawana jest straszna, naprawdę.
W nocy najlepiej się z-, e, zakopać i po prostu siedzieć w kopalni i kopać.
O, kopalnię zrobić. Z domu najlepiej.
Tak, tylko że zombiaki będą ci wa-, waliły w ten, więc frame'ów byś musiała dużo narobić, żeby szybko wychodzić. Albo drabinki.
One się będą respiły w kopalniach potem? O to chodzi?
E, jeśli nie ma tam wyrka czy czegoś, co ich nie rozpełni, to mogą się też, y, tam zrespić.
Aha. Czyli one się nie respią tam, gdzie jest wyrko? Czyli tutaj?
Tak. Albo ten blok taki, co ci mówiłem, y, do przenoszenia rzeczy i tak dalej. Ten czarny taki.
Przepisy własności. Coś tam.
No.
A. To ja, kurczę, mogłam sobie powiększyć domek jakoś. Jak?
No to później będziesz rozwalała to i sobie, albo się przeniesiesz gdzie indziej, gdzie będzie ci lepiej.
No tak, niby tak. Ja jestem ciągle przyzwyczajona, że ja spadam, stąd nawet jak nacisnę shifta, bo, jestem, bo w Minecrafcie jak shifta się przyciśnie, to się kuca i się nie spada. A tu nie można i trzeba uważać, żeby po prostu nie spaść. Da się jakoś to zablokować, żeby nie spaść stąd?
Nie.
Okej.
Weź teraz, we-, wejdź w tab, naciśnij.
Tak.
Weź budowlany domek i masz tutaj drewno słupki wyśrodkowane, drewno słupki, drewno słupki.
Tak. To. To.
Wyżej ciut jedno.
To.
No i wytwórz jedno.
A co to robi?
I teraz postaw na, przy samej górze,
W sensie?
tylko musisz obrócić jeszcze.
Ale w sensie... Nie rozumiem.
Którym stawi-, stawiasz?
Y, prawym.
No to lewym naciskaj.
Ale tu, czy tu, czy tu?
Obojętnie. Jeszcze, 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 jeszcze. A, ono się tylko tak obraca. To weź naciśnij R.
Aha.
R przytrzymaj dłużej. I weź teraz obracający się kła-, y, kwadracik taki, nie to, tylko o to.
O. Kurde. Padłam. Czekaj, jeszcze raz. I...
I teraz obracaj. Jeszcze. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze.
O.
Jeszcze. No, miałaś dobrze, ale kurnia.
Nie powiedziałeś stop.
Dobra.
Tak?
Jeszcze, jeszcze.
Tak?
Stój, stój, stój. Spadnij teraz z tego.
W sensie, mam spaść tako?
E, wyjdź, wyjdź z budynku teraz.
I jak najwyżej przyczep to do ściany.
W sensie, czekaj, bo ja tu strasznie czarno, ja nie widzę nic.
Tak.
O tak?
No, tak.
Ej, ups. Tak i... Tak?
I teraz na tym możesz stać i przez to możesz strzelać.
A bez tego nie mogłabym strzelać?
Eee, tak, czasami zombiaki ci tak podejdą, że...
Muszę tak o... A, a propos tego spadania właśnie, tak?
No, a tutaj tak stoisz przykładowo i strzelasz w zombiaki, widząc je całkowicie.
Aha, no to spoko.
I to przez to możesz strzelać z pistoletu, z łuku i innych.
Aha, no to spoko. Zobacz, zaraz będzie dzień. Się robi. Tak myślę, bo tam się robi takie jasno.
Głodujesz jak nie wiem co, ale no nie wiem jak chcesz, możesz zjeść, tylko że to jest nieopłacalne. Zobacz, ile masz procent tego.
Zakażenie. Już jest pomarańczowe. No ale dobra, zaraz będzie dzień. Ja myślę, że na dzisiaj wystarczy, także będziemy chyba kończyć, co?
No to w następnym odcinku będziemy umierać.
No. Tak, <laughs> zapewne tak. Znaczy nie wiem czy odcinku, bo to rozłożę na party. Także chyba za dwa tygodnie. Czekaj. No dwa tygodnie. Dobra, no na pewno na następnej nagrywce. A tymczasem do następnego, do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło, no i cześć.
No, trzymajcie się.